Jesteśmy w spa, bo w tym roku nagrodą w loterii Almette jest gotowy, w pełni wyposażony ekodom z własnym spa. Odpowiedzialny za ten projekt jest Mateusz. Czy to się zgadza?
Zgadza się.
Wszystko już gotowe, nawet bąbelki w jacuzzi już są. Mateusz, mam do Ciebie kilka trudnych pytań. To naprawdę ekodom, czy tylko tak się nazywa?
Dom jest w pełni ekologiczny. Ściany są z drewna świerkowego, a fundamenty obłożone kamieniem. Jest też instalacja fotowoltaiczna o mocy 3,8 kW, produkująca prąd do ogrzewania i oświetlenia. Posiada inwerter trzyfazowy Solar Edge 4 KRWB z optymalizatorami mocy, który pozwala podłączyć 10 paneli i jest hybrydowy, a więc można zainstalować do niego magazyn energii. Dzięki takiemu rozwiązaniu w pochmurne dni obiekt korzysta z energii sieci, a słoneczna nadwyżka jest magazynowana w bateriach akumulatorowych. Można nim sterować zdalnie przez smartfon.
Czy ten dom jest naprawdę całoroczny?
Tak, to dom całoroczny, z dwoma niezależnymi systemami ogrzewania i świetną izolacją. Dzięki grubym ścianom, nawet do 27 cm, doskonale trzyma ciepło i spełnia najnowsze normy energooszczędności.
Koszty ogrzewania są pewnie ogromne, te duże okna.
Nie są, bo energię do ogrzewania produkuje dodatkowo fotowoltaika, a dzięki świetnej izolacji dom jest energooszczędny i dobrze trzyma ciepło.
Czy ten dom jest naprawdę smart?
Tak, ekodom jest inteligentny, ma rozbudowany system sterowania Salus Smart Home. Za pomocą smartfona możemy wyłączyć i włączyć oświetlenie. Możemy też ustawić ogrzewanie.
Jakie jest to spa?
Spa doskonale harmonizuje z domem ze względu na obudowę ze świerku skandynawskiego. Opalany jest drewnem przez integrowany piec z kominem. Balia ma 12 dysz do hydromasażu. System masowania jest skombinowany, czyli wodno-powietrzny. Dysze po bokach bali wypuszczają bicze wodne, a otwory na dnie powietrze. Jest też smaczek, oświetlenie podwodne LED, które można sterować za pomocą smartfona.
Tutaj naprawdę można poczuć smak życia. Zobaczcie, jak tu jest pięknie. Ale Mateusz, zgodzisz się ze mną, że budowa w górach domu do najłatwiejszych nie należy.
Absolutnie. Wymaga to więcej czasu. Jednym z największych problemów jest ograniczona liczba działek budowlanych. Proces pozwolenia na budowę jest bardzo długi, a w górach jeszcze dłuższy. Największym problemem jest to, że brak jest miejscowych planów zabudowy. Wyzwanie jest podłączenie mediów, brakuje regulacji w kwestii dróg czy służebności. Często bazuje się na ustaleniach ustnych, bez zgody sąsiadów nie doprowadzimy mediów.
A wiadomo, górale charakterni, dlatego ciężko cokolwiek z nimi załatwić. Potwierdzam to wszystko, o czym mówi Mateusz, bo sam budowałem swój dom 3 lata, dlatego ogromnie się cieszę, że tak szybko udało Wam się zrealizować ten projekt.
Tak, to duża satysfakcja.
Nasz projektant zrobił już wszystko, a teraz czas na Twój ruch. Weź udział w loterii Almette i wygraj gotowy, w pełni urządzony ekodom z własnym spa. Powodzenia!